Uporządkowany dział fantastyka poleca się. Książki są ułożone według autorów, według nazwisk autorów alfabetycznie. Na tej półce mamy książki nowe i używane, ponieważ wychodzimy z założenia, że księgarnia, sklep z książkami, antykwariat to są wszystko synonimy miejsc, w których można się zaopatrzyć w książki. A czy one są nowe, czy używane, to jest sprawa drugorzędna, bo jeśli ktoś bardzo pragnie, dajmy na to, przeczytać coś Stanisława Lema, no to chyba drugorzędną rzeczą jest, czy to jest książka nowa, czy używana. Więc jeśli akurat używanych Lemów nie ma, no to zamawiam now-, nowych z hurtowni, z wydawnictw. Podobnie jest z Diuną, podobnie jest, podobnie jest z Sapkowskim i innymi klasykami fantastyki. Wszystkie te książki są w naszym antykwariacie internetowym na stronie w w w kropka antykwariat myślnik torun kropka p l. Można przyjść stacjonarnie do nas na Wysoką do Torunia. To jest akurat górny antykwariat, czyli parter, ulica Wysoka szesnaście, domofon numer dwa. Jest jeszcze drugie pomieszczenie w piwnicy, za rogiem od ulicy Dominikańskiej, a jak tam będę, to pokażę, co tam mamy.